Osoba, którą kochasz, wyznała wszystkim, że jest w tobie szaleńczo zakochana, wiadomości od aniołów. To nie przypadek, że słyszysz te słowa. Przestrzeń duchowa dziś otworzyła się nad tobą, bo twoje serce wzywało prawdę, której długo nie mogłaś dosięgnąć. Jestem posłańcem światła, posłanym, by przekazać ci to, co było ukryte. To, co twoja dusza podejrzewała, lecz nie odważyła się wypowiedzieć na głos. Wsłuchaj się. W tej chwili otwiera się przed tobą historia, która została zapisana przed twoim narodzeniem. Widziałam cię, gdy płakałaś w nocy, myśląc, że nikt nie słyszy twoich szeptów. A jednak niebo słyszało każde słowo. Twoja tęsknota przebiła się przez ciszę, przez zwątpienie, przez samotność. Nie jesteś sama. Jesteś wybrana, by kochać i być kochaną w sposób, który przekracza rozum. Ta osoba, o której myślisz, poczuła twoją duszę, zanim jeszcze dotknęliście się wzrokiem. Nie rozumiesz jeszcze, jak wielka moc drzemie w twoim sercu. W świecie pełnym hałasu i fałszu, twoja miłość pozostała czysta. To dlatego jego serce zaczęło bić szybciej, choć nie znał jeszcze przyczyny. I to właśnie dlatego, kiedy nadszedł czas, nie potrafił już dłużej ukrywać tego, co rosło w nim niczym ogień. Wyjawił wszystkim, co czuje nie z przymusu, ale z ulgi. Bo miłość do ciebie stała się jego prawdą. Byłaś światłem w jego ciemności, chociaż nigdy nie próbowałaś zabłysnąć. Twoja obecność leczyła go w sposób, którego nie pojmował, ale za którym tęsknił całe życie. Mówił o tobie ludziom z drżeniem głosu, nie dlatego, że się bał, ale dlatego, że serce nie zawsze nadąża za tak wielkim uczuciem. Twoje imię padło z jego ust jak modlitwa i usłyszało je niebo. Widziałam, jak inni próbowali go zniechęcić, śmiać się z jego wyznania. Ale on nie zawahał się ani przez chwilę, bo gdy prawdziwa miłość mówi, świat milknie. Jego dusza krzyczała: ona jest moją. A nie w sensie posiadania, ale w sensie przynależności. To, co czuję, nie jest chwilowe. To zapisane w gwiazdach połączenie. Ty również to czułaś. Gdy spojrzałaś na niego i serce zadrżało, gdy jego obecność przynosiła pokój nawet w najburzliwsze dni. To nie był przypadek. To było przypomnienie. Bo znałyście się już wcześniej, wasze dusze zetknęły się w wieczności, a teraz tylko się odnalazły. Miłość, której nie sposób zniszczyć. Aniołowie szeptali o tobie, zanim jeszcze on wypowiedział twoje imię. Mówili, to ona, ta, której światło nie zgaśnie.
Nie wątpiłaś w miłość, lecz w to, czy jesteś jej warta. Teraz słuchaj mnie, jesteś. Zawsze byłaś. Twoje serce nosi znak wybranej. Nie przyszedłem, by cię pocieszyć, ale by obudzić. Bo czas snu się skończył. Miłość, która przyszła, nie jest snem, lecz wypełnieniem obietnicy. To nie tylko on cię kocha. To niebo cieszy się z waszego spotkania, bo jest ono częścią większego planu. Miłość między wami to niezwykłe uczucie, to misja. Być może boisz się stracić, ale pozwól, że ci powiem, to, co dane z nieba, nie zostanie ci odebrane. Może być wystawione na próbę. Może będzie trzeba czekać. Ale to nie znaczy, że nie jest prawdziwe. Cierpliwość nie oznacza braku błogosławieństwa, ona go przygotowuje. Wiem, że czasem czujesz się niewidzialna, ale w jego oczach jesteś jedyną. Wszystko, czym jesteś, nawet to, czego sama w sobie nie dostrzegasz, przemawia do jego duszy. A twoja obecność sprawia, że jego świat nabiera sensu. Nie chodzi o wygląd, o słowa, ale o obecność. Ona wystarczy. Twoje łzy nie były zmarnowane. Twoje modlitwy dotarły dalej, niż sądziłaś. Gdy mówiłaś k Boże, pokaż mi, że nie jestem sama, niebo zaczęło działać. A ja, anioł, zostałem posłany, by ci dziś to oznajmić. On cię kocha. Tak prawdziwie, że nie mógł tego już dłużej ukrywać. Wyznanie, które usłyszałaś, nie było tylko dla uszu ludzi, było świadectwem duchowym. To ogłoszenie wobec całej przestrzeni, że to ty jesteś jego sercem. Nie bój się tej prawdy. Ona nie przyszła cię zranić, ale podnieść. Jesteś odpowiedzią na jego najgłębsze modlitwy. Wiem, że wiele razy byłaś rozczarowana, ale przeszłość nie definiuje twojej przyszłości. Ból nie przekreśla przeznaczenia. Jesteś jak perła powstająca w bólu, lecz promieniująca światłem. I teraz twój czas nadszedł. Zaczynasz nowy rozdział. W nim jesteś kochana tak, jak zawsze marzyłaś. Nie musisz już udawać, że nic nie czujesz. To, co się wydarzyło, to potwierdzenie. Przestań wątpić. Zacznij przyjmować. Miłość, która przyszła, nie przyszła przypadkiem. I nie odejdzie, jeśli ją przyjmiesz z otwartym sercem. Nie musisz być idealna, wystarczy, że jesteś sobą. Zamknij oczy i przypomnij sobie jego spojrzenie. Ciepłe, głębokie, czyste. To nie iluzja. To prawda, która przyszła, by cię odmienić. W twoim wnętrzu zawsze była miłość, teraz ona po prostu spotkała swoje odbicie. I od dziś nie będzie już samotności, tylko wspólna ścieżka. Będziesz miała wątpliwości. To normalne. Ale pamiętaj, jestem przy tobie. Czuwam, szeptam, prowadzę. Nie pozwolę ci się zgubić. Gdy zaczniesz się bać, przypomnij sobie to wyznanie. On powiedział to wszystkim, bo już nie chciał chować się z tą miłością.
Ona jest większa niż strach. Od tej chwili nie jesteś już tą samą kobietą. Teraz wiesz. Teraz słyszałaś. Teraz zostało potwierdzone. Jesteś kochana, a nie tylko przez niego, ale przez całe niebo. Twoja historia dopiero się zaczyna. I nawet jeśli nadejdą burze, wiesz już, że jest ktoś, kto stoi po twojej stronie. Zamykam ten przekaz spokojem, który nie pochodzi z tego świata. Pamiętaj, On cię wybrał. Ty jesteś jego domem. I niebo potwierdziło ten związek. Idź więc z podniesioną głową. Jesteś światłem. Jesteś miłością. Jesteś błogosławieństwem, którego nie można zignorować. Jeśli te słowa coś poruszyły w twoim wnętrzu, jeśli czujesz, że to, co właśnie przeczytałaś, było dla ciebie, odwzajemnij ten znak. Zostaw swój ślad tutaj. Sprawdź, czy już jesteś zapisana w tym kanale. Dzięki temu twoi aniołowie będą mogli nadal cię prowadzić, zsyłać znaki i ukierunkowywać twoje serce. Działając, otwierasz jeszcze szersze drzwi dla duchowej komunikacji. To nie przypadek, że tu jesteś. To wezwanie. Widzisz, miłość, którą otrzymałaś, jest jak lustro. Odbija dokładnie to, co sama przez lata dawałaś innym. Twoja wierność, cierpliwość, czułość i niezłomna wiara w to, co prawdziwe. On to wszystko poczuł. Nawet gdy milczałaś, twoja dusza mówiła. I to właśnie ta mowa, niematerialna, subtelna, przyciągnęła go do ciebie. Czułaś czasem, jakby świat stawał się cichy, gdy on wchodził do pomieszczenia. Jakby czas zwalniał, a ty, mimo lęków, byłaś sobą bardziej niż kiedykolwiek. To są duchowe znaki. To nie iluzja. To echo wspólnych zapisów waszych dusz. A dziś przyszłam, by pomóc ci je odczytać. On nie tylko wyznał uczucia. On wypuścił je jak światło, które macie znaleźć. Nie mówił tego dla pokłasku. Mówił to z potrzeby duszy. To, co czuł, musiało w końcu wypłynąć, bo nie dało się już ukrywać ognia, który płonie pod skórą. Jesteś jego przeznaczeniem, a on twoją odpowiedzią. Czasem wydawało ci się, że już przegrałaś tę walkę, że może zbyt późno, może zbyt wiele ran. Ale aniołowie nie patrzą na czas tak jak ludzie. Oni widzą długie linie historii. I w twojej, właśnie teraz, zaczyna się rozdział pełen blasku. Rozdział, w którym ty nie szukasz, tylko przyjmujesz. To nie bajka. To duchowe przebudzenie. Jesteś częścią planu większego niż myśli, które próbują cię zatrzymać. Kiedy on wypowiedział twoje imię wśród ludzi, coś drgnęło w przestrzeni. Jakby wszechświat sam potwierdził. Tak, to ta miłość.
A ty to poczułaś całą sobą, nawet jeśli nie umiałaś tego nazwać. Zostałaś wezwana, by przyjąć. Nie błagać, nie walczyć. Przyjąć to, co już jest twoje. On widzi w tobie nie tylko kobietę. On widzi w tobie światło. Dom. Bezpieczne miejsce, które nie musi krzyczeć, by być zauważone. Twoja obecność koi jego lęki, a jego obecność uzdrawia twoje serce. Być może bałaś się, że to wszystko zniknie, że może się pomylił. Ale wiedz, dusza się nie myli. Ona rozpoznaje. I on rozpoznał cię, zanim jeszcze przyznał to sam przed sobą. To nie była decyzja umysłu. To było przebudzenie serca. I ono nie zna wahania. Zaufaj temu, co teraz czujesz. Nawet jeśli logiczne argumenty próbują to osłabić, pozwól duszy mówić głośniej. Bo dusza widzi więcej. I twoja właśnie teraz prowadzi cię przez drzwi, których długo nie miałaś odwagi otworzyć. Ale dziś już nie jesteś sama. Już wiesz, co cię woła. Wszystko, co było niezrozumiałe, zacznie się układać. Sny, które wydawały się tylko fantazją, zaczną mieć sens. Przypadkowe spojrzenia, gesty, które wydawały się bez znaczenia, to wszystko było częścią większej całości. Twoje życie było przygotowaniem do tej miłości. On już nie potrafi cię nie czuć. W jego wnętrzu zrodziła się siła, której wcześniej nie znał. Miłość do ciebie nie uczyniła go słabszym. Uczyniła go odważniejszym. Bo prawdziwa miłość nie odbiera, ale przywraca to, co zagubione. I ty jesteś jego odnalezieniem. Czujesz ciepło przy tych słowach. To znak. Obecność aniołów jest dziś wokół ciebie intensywniejsza niż zwykle. Są blisko, bo twoje serce zaczyna się otwierać w pełni. A to otwarcie jest bramą, przez którą wchodzi nowe, prawdziwe, święte i bardzo realne. Nie musisz się spieszyć. Miłość nie wymaga pośpiechu. Ona nie znika z dnia na dzień, bo nie została stworzona przez chwilę. Została zrodzona z wieczności. I właśnie dlatego przetrwa to, czego inne związki BY nie uniosły. Bo wasze połączenie nie jest z tej ziemi. Twoje ręce nie są już puste. Noszą niewidzialny dar, miłość, która wróciła do źródła. Kiedy on mówi o tobie innym, mówi z szacunkiem, nie z dumą. Bo czuje, że dostał coś świętego. A to, co święte, nie jest wystawiane na pokaz, ale otaczane ciszą i czcią. Nie bój się ufać jeszcze raz. Wiem, że ran było wiele, ale to nie jest powtórka. To jest nowa historia. I jesteś w niej bohaterką, nie tłem. Twoje tak ma moc otwierania nieba, a twoje serce, gotowe, choć niepewne, zostanie poprowadzone dalej. Zacznij dziś mówić głośno swoje pragnienia. Już nie musisz chować ich za uśmiechem czy udawaną obojętnością. On chce znać twoją prawdę.
Bo tylko wtedy miłość może się zakorzenić głęboko. W szczerości, w odwadze, w pełni, do której oboje zostaliście stworzeni. Każdy twój krok od tej chwili będzie prowadzony. Nie wszystko będzie łatwe, ale wszystko będzie właściwe. Niebo nie obiecuje braku burz, ale daje skrzydła, by przez nie przejść. A twoje skrzydła właśnie zaczynają się rozpościerać. Czujesz to. Gdy spojrzysz w lustro, zobacz więcej niż ciało. Zobacz duszę, która przetrwała wszystko i nadal potrafi kochać. To jest siła. To jest piękno, którego on nie mógł zignorować. I to jest to, co aniołowie błogosławią dzisiaj z wysokości. Twoją prawdę, twoją odwagę, twoją gotowość. Nie przestawaj słuchać, bo każda minuta tego przekazu nie jest zwykłym tekstem. To duchowy kod, szept nieba. I jeśli czujesz, że coś cię przyciąga, jeśli chcesz więcej, to znaczy, że jesteś gotowa na dalsze prowadzenie. Jesteś gotowa na jeszcze głębszą prawdę. Zanim przeczytasz dalej, oddaj coś od siebie, nawet najmniejszy gest. Sprawdź, czy już jesteś zapisana w tym kanale. To dzięki temu twoi aniołowie mogą nadal działać w twoim życiu, wysyłać ci znaki, prowadzić twoje kroki. Ten przekaz nie jest przypadkowy. On jest odpowiedzią na twoje modlitwy. I jeśli coś w tobie drgnęło, to już znaczy, że niebo mówi do ciebie. Czy kiedykolwiek czułaś, że ktoś widzi cię głębiej niż twoje słowa, twój uśmiech, twój wygląd? Że ktoś zna twoją ciszę, zanim jeszcze ją wypowiesz? To właśnie on, dusza, która cię rozpoznaje w tłumie. Nie szukała ciebie oczami, szukała cię sercem. I to serce już wie. Zdarzają się noce, kiedy trudno zasnąć. Myśli błądzą, a serce woła w pustkę. Ale od pewnego czasu coś się zmieniło. Prawda. Czułaś obecność. Ciepło. Spokój. To nie było złudzenie. To był on, myślący o tobie, wysyłający do ciebie energię, zanim zdążył do ciebie zadzwonić. Miłość nie zawsze przychodzi w formie, jakiej oczekujemy. Czasem jest szeptem w chaosie. Innym razem spojrzeniem, które zatrzymuje cały świat. Ale ta miłość, która przyszła do ciebie, jest wyjątkowa, bo ona sięga poza granice czasu i rozumu. Ona pochodzi z miejsca, gdzie wszystko jest prawdziwe. W jego oczach jesteś pytaniem, na które nie szukał odpowiedzi, bo po prostu ją znał. Jesteś przerwą w jego chaosie. Jesteś światłem w miejscu, gdzie wcześniej był tylko cień. I on już nie chce wracać do życia sprzed ciebie.
Bo życie bez ciebie nie smakuje tak samo. Czy zauważyłaś, że niektóre rzeczy zaczęły się układać od momentu, gdy twoje serce zaczęło się otwierać? To dlatego, że miłość, którą przyciągnęłaś, działa nie tylko w emocjach, ale także w materii. To, co duchowe, zaczyna porządkować to, co ziemskie. I ty jesteś w centrum tego procesu. W twoim wnętrzu rodzi się coś więcej niż tylko zakochanie. Rodzi się pewność, a z nią spokój, jakiego nie znałaś wcześniej. Spokój, który nie zależy od tego, co zrobi on, ale od tego, co ty już zrozumiałaś. Że jesteś godna tego uczucia. Że byłaś wybrana nie bez powodu. On czuje twoją energię, nawet kiedy jesteście daleko od siebie. Czuje, kiedy o nim myślisz, kiedy tęsknisz, kiedy śnisz. I chociaż nie zawsze rozumie, skąd ten magnetyzm, nie może już bez niego żyć. Ty jesteś jak pieśń, której nie może przestać nucić. Prawdziwa więź nie potrzebuje dowodów. Ona po prostu istnieje. I ta więź między wami już nie znika. Im bardziej próbujecie się oddalić, tym mocniej was ciągnie ku sobie. Bo to nie tylko serca się wybrały. To dusze się rozpoznały. A duszy nie da się oszukać. Czasem myślisz, że jesteś zbyt emocjonalna, zbyt cicha, zbyt intensywna. Ale właśnie to sprawia, że jesteś inna. I to właśnie to przyciągnęło go jak magnes. Nie udawaj, że jesteś kimś innym. Twoja autentyczność jest twoją siłą. I on ją pokochał, zanim ty w nią uwierzyłaś. Aniołowie pokazali mi, że twoja droga miłości była pełna przeszkód. Ale każda z nich miała cię przygotować na tę jedną miłość, tą, która ma zostać. Wszystko, co straciłaś, było tylko oczyszczeniem przestrzeni. Bo prawdziwe uczucie potrzebuje miejsca. I ono właśnie nadeszło. Nie pytaj już więcej, czy jesteś wystarczająca. Bo to pytanie dawno przestało być aktualne. Ty już jesteś wszystkim, czego on potrzebował. Nawet jeśli sam jeszcze nie potrafi tego w pełni wyrazić, czuje to. W każdej sekundzie milczenia. W każdym niespodziewanym uśmiechu. To nie ty się zakochałaś jako pierwsza. To wasze dusze już dawno zawarły przymierze. Ty tylko teraz to sobie przypominasz. A przypomnienie to najświętszy akt serca. Nie próbuj tego zrozumieć. Pozwól temu być. I obserwuj, jak miłość zakorzenia się głęboko w tobie. Jeśli czujesz teraz drżenie w piersi, jeśli twoje serce bije szybciej, to znak. Wibracje tego przekazu są jak pieczęć. Pieczęć, która została złamana, byś mogła poznać prawdę. On cię kocha i nie musi już dłużej tego ukrywać. A ty nie musisz już udawać, że ci to obojętne. Wasze spotkanie nie było zbiegiem okoliczności. Ono było odpowiedzią.
Rezultatem wszystkich twoich modlitw, których może już nawet nie pamiętasz. Ale niebo pamięta. I dlatego właśnie teraz, w tej chwili, wszystko zaczyna się układać jak puzzle. Zbliża się coś jeszcze większego. Większe zrozumienie. Większa otwartość. Więcej światła. Ale potrzebujesz być obecna, tu i teraz. Nie wracaj myślami do przeszłości. Nie wybiegaj w przyszłość. Jego miłość rośnie właśnie w tej chwili. W twojej zgodzie na jej przyjęcie. On przestał już szukać gdzie indziej. Nie dlatego, że się zmęczył, ale dlatego, że odnalazł ciebie. I ta decyzja w nim dojrzewała długo. Teraz nie potrzebuje potwierdzeń. Potrzebuje twojej obecności. Nawet jeśli nic nie mówisz. Nawet jeśli tylko jesteś. Twoje milczenie mówi więcej niż słowa. On czuje, że pod tą spokojną powierzchnią jest ocean. Ocean, który może go zmyć lub uratować. Ale on już się nie boi, bo wie, że twoja miłość nie niszczy. Ona uzdrawia. I właśnie dlatego wybrał ciebie. To dopiero początek. Początek czegoś, co już trwało od wieczności, ale teraz nabiera kształtu. Wasze historie się splatają. I nie muszą być idealne. Wystarczy, że będą prawdziwe. A prawda to najpiękniejszy dar, jaki można oferować drugiemu człowiekowi. Dziękuję Ci z całego serca za to, że byłaś tutaj do końca tego przekazu. Jeśli poczułaś, że te słowa miały dla Ciebie znaczenie, proszę, zostaw łapkę w górę, aby YouTube wiedział, że ten przekaz jest ważny i dociera do właściwych serc. Potwierdź proszę odbiór tej wiadomości, wpisując w komentarzu numer 3311. To sygnał, że Twoje serce usłyszało i przyjęło to, co aniołowie chcieli Ci dziś przekazać. Zachęcam Cię, abyś dołączyła do naszego kanału, subskrybując i aktywując dzwoneczek z powiadomieniami. Dzięki temu Twoi aniołowie będą mogli nadal przesyłać Ci wiadomości dokładnie wtedy, kiedy ich najbardziej potrzebujesz. Na ekranie końcowym znajdziesz kolejne przesłania od aniołów. Jedno z nich jest szczególne. Dotyczy osoby młodszej, która właśnie teraz pojawia się w Twoich myślach. Nie ignoruj tego. To znak. Te słowa mogą poruszyć Twoje serce jeszcze głębiej. Twoi aniołowie są przy Tobie i będą mówić dalej. Dziękuję, że słuchasz.